Siema, z tej strony Wiktor, już zostawcie suba, like oraz dzwona, by nie przegapić żadnych filmów. My lecimy z Dreamy Roomem. Nie wiem, co to za gra. O, co tu się? Ja nie wiem. To już jest dziwna gra. Nie, to jest dla dziewczyn. Ostatni raz takie gry gram. <laughs> Nie żartuję, z tego będzie parę części ogólnie. Chyba. To jest taka niedowalona gra. Czekaj, bo ja już sam nie wiem, gdzie jest co kłaść. Ogólnie to taka gra to jest. Czy ja mogę zagrać pierwszy level? To jest sześć leveli, także w tej rundzie sobie zrobimy trzy i w następnym filmiku trzy. No. Ogólnie. Ogólnie to się boję takich filmików. Nie lubię. Nie lubię w ogóle takich gier. No. Ogólnie to się wstydzę tak. No nie lubię grać y, gier dla dziewczyn. Może tak. No kurde. Nie ma gdzie tego miśka tu. Nie mogę, nie ma gdzie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj będzie? A, dobra. Matera. Dobra, bo ja za dużo tu rzeczy już. Pyk. Szafka tu. Dobra, ogarniam grę, jednak jest fajna. I dam jej opinię. Tylko to już po tym filmiku. Nie, damy na filmiku. Potem. Tylko to później. W następnym parcie, jak już skończę tą grę. Ciekawe, czy jest więcej części. Jestem tego bardzo ciekawy. Czy na przykład po tych levelach będę miał więcej, bo na przykład jeżeli będzie więcej, to robię więcej części z tej gry ogólnie. Jeżeli będzie więcej etapów, to zrobię trzy części z tej gry. Możemy się tak umówić? Dobra. Okej. Climb. Dobra, ostatnie level. Nie, ostatnie dwa levele. Pyk. I speedrun widzowie. Pyk. Myk. Cyk. Skibi. Speedrun. Tu jest toilet. Tu. Myk, cyk, pyk. Nie wiem gdzie. Kurde.
Tu są podpowiedzi ogólnie w tej grze. Dobra, później. Tu ja miałem takie coś w wan- A, myślałem. Dobra, już nic. Jestem nie, nie, nienormalny. Tutaj, tu, ten śmietnik będzie gdzieś tu, nie? Dobra, nadal jestem niedowolony. Dobra. Nie ogarniam dalej tej gry. I czy nadal nie ma gdzie tego po... Aha, dobra, nieważne. Pyk. Czekaj. Nie wiem już co tu. Gdzie to? Tu. Myk. Tutaj. Gdzieś tu. Tu. I sobie sam nie wiem gdzie. Dobra. Ja chyba już wiem. Tak jak w moim toalecie kiedyś była takie coś, że było. Dobra. Ja ogólnie, albo ta gra jest jakaś nie, nie na mnie, albo ja tej gry nie kumam. Nie wiem. Dziwna ta gra trochę jest tutaj. No gdzie te klapki tak... Matko jedyna, mat, matko jedyna. Syk. Ja ogólnie oglądam, gram w to, nie wiem, o której godzinie już. A. Aha. Cyk. No i ładny pokoik. Ostatni chyba, nie? O, kaczuszka do wonny. O, kapibara! Fajna gra. Dobra, oceniamy ją na trzy gwiazdki. Puh. Dobra. Aha, to są reklamska, no nie. Ja właśnie lubię takie gry czasami zagrać. Dobra, ostatni le level. Climb. Okej. Cyk. Boże, co to jest? A, dobra. Jak w hotelu są takie, wiecie o co mi chodzi. To w hotelu są czasami takie przyścionki. To to jest takim przyścionkiem w hotelu.
Tak, to jest takie coś. Albo jak u lekarza. Nie no, nie wiem co to jest. Sam. Czekaj chwilę. Sorry, mam, nie wołałabym, poszedł się umyć już, bo mia, miała się umyć, już idę. Tylko powiedziałam mamie, że skończę ten level w grze. Powiedziałam, że nagrywam i mama powiedziała, że chwilka i mam być w kąpieli. No. Matko. No chyba, że wejdzie tutaj. Jeżeli mi więcej tych poduszek wypadnie, to chyba zaraz zajęczę. Bo zaraz nie wytrzymam. Bo ja już sam nie wiem gdzie. Te kwiatki już wiadomo gdzie. Ten kwiatek będzie na stół gdzieś, aha. Tutaj. Boże, więcej tych kwiatków. Więcej. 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 Aha, kot. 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 No tu będzie kot. Okej. Ciastko tu. A, dobra, to jest kawiarnia dla kotów. Mówiłem, że więcej tych kwiatów dajcie. A. Podali jeszcze więcej niż powinni. Matko je... Tym już była przesada. Tu masz jeszcze filiżankę, kotecz. Trzymaj. No i tak to wygląda, tak szczerze. Te poduszki, nie wiadomo gdzie mam ją. A, dobra. To jest trzeci level i ogólnie gra fajna. Bym ją ocenił teraz na cztery gwiazdki. I już jutro będzie part dwa z tego. Yy, będzie part dwa. Ogólnie po parcie dwa będzie yy, pewnie znowu karty opening. Chwilę. Nie wiem, ale to krótki odcinek będzie z tego. Ale to nie obiecuję, że będzie z tego, ale pozdrawiam bardzo serdecznie moich obserwatorów, znaczy subskrybentów, papa.